Na tym filmie widać, jak deska do kraula poprawia wkładanie ręki do wody. Około dziewięćdziesiąt procent pływających amatorów ma z tym duży problem. Pierwszy z nich to odkładanie prostej ręki na wodę, zamiast włożenie jej na zgiętym łokciu, gdzie pierwsze wchodzą palce. Przyczyną tego może być częste pływanie dokładanki z klasyczną deską pływacką. Ręka wędruje wtedy prosto na powierzchnię deski, najczęściej prosto w łokciu. Jeśli długo pływałeś z deską, ruch ten wszedł w Twoją pamięć mięśniową. Drugi błąd to przekraczanie ręką osi ciała w trakcie wkładania jej do wody. Jeśli tak wkładasz rękę, pozbawiasz się dodatkowego napędu generowanego przez siłę bezwładności wkładanej ręki. Ciężko jest też zrobić dobry chwyt wody potrzebny do napędu, bo ręka myszkuje cały czas pod wodą. Trzeci błąd występuje wtedy, kiedy w trakcie napłynięcia wynurzasz rękę na powierzchnię wody i tu odpowiedzialność spada na spiętą rękę. Usztywniasz dłoń mimowolnie, a opór wody robi resztę. Z takiej pozycji ręki musisz ją najpierw zanurzyć pod wodę, czyli tracić siły, a następnie zrobić dobry chwyt wody. Pływając deską do kraula możesz te trzy częste błędy w kraulu wyeliminować i przyspieszyć swoje pływanie. Kiedy pływasz z deską do kraula, odkładanie ręki na wodę jest niemożliwe, bo ona na to nie pozwoli i zmusi cię do zgięcia ręki w łokciu. Będziesz musiał włożyć ją za głową, gdzie pierwsze zanurzą się palce. Deska uniemożliwi ci przekraczanie osi ciała podczas wkładania ręki do wody. Po prostu będziesz w nią uderzał i od razu będziesz wiedział, kiedy coś robisz nie tak. Wymusi ona na tobie, tak jak w poprzednim przypadku, poprawne wkładanie ręki do wody. Rączki, które zanurzone są w wodzie, powodują, że ręka od razu ląduje w idealną pozycję do wykonania chwytu wody, a spoczywając na uchwycie nie pozwala ci na wynurzenie się jej. Tak poprawny ruch buduje naszą pamięć mięśniową.